Idę zobaczyć, gdzie są chłopaki.
Jeszcze przed znalezieniem chłopaków.
O kurde, kupę mi się chce. Dobra, idę do tego piekła.
Toaleta be like.
To sen czy naprawdę toaleta? Tak w ogóle tu się nie gra, gościu.
Nie twój interes.
Dobra, daj mi spokój. Po tym koszmarze. Znowu to. Proszę, pomóżcie. Znalezienie chłopaków. Się. Dzień. Matematyka.
Matematyka coś tam bla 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 bla.
Przerwa. Haha, jesteś berkiem. Teraz znowu ty.
To nie fair.
Jak to ma być nie fair?
Czekaj, ty to nagrywasz?
Kurde, znowu przebijasz czwartą ścianę. Okej, kończę to, bo... Dzięki za 10 subów.